Oddział kardiologii sieradzkiego szpitala wzbogacił się o nowoczesne kardiomonitory. Na intensywnej terapii już działa sześć takich urządzeń. Pieniądze na ich zakup zebrało Stowarzyszenie Przyjaciół Szpitala, które od lat pomaga szpitalowi.
Generalnie szpitale po te środki i sponsorów również mogą sięgać bezpośrednio, natomiast sprawa sprowadza się do czasu i możliwości kontaktów z wszelkimi możliwymi sponsorami. Tutaj działalność stowarzyszenia poprzez fakt docierania do wszelkich możliwych instytucji, ludzi zamożnych, przedsiębiorców jest dla nas nieoceniona. Po prostu jednostki czy organizacyjne szpitala nie mają nawet takiej możliwości czasowej, żeby, żeby móc zachować ten kontakt z, ze wszystkimi możliwymi darczyńcami. Działalność stowarzyszenia, tak jak powiedziałem, w tym zakresie jest absolutnie nieoceniona i, i, i osobiste zaangażowanie pana Włodka Joachimiaka również.
Ja uważam, że jest taka potrzeba, żeby stworzyć takie stowarzyszenie, które by pomagało szpitalowi. I myśmy takie stowarzyszenie dwanaście lat temu stworzyli. Było to Stowarzyszenie Przyjaciół Medycyny Ratunkowej. Po dziesięciu latach przekształciłem to stowarzyszenie w Stowarzyszenie Przyjaciół Szpitala i tak działamy. No, w, w statucie stowarzyszenia mamy pomoc szpitalowi, taką robimy. Efektem tego było właśnie przekazanie dzisiaj tych sześciu kardiomonitorów na oddział kardiologii.
Nowe kardiomonitory już pracują na intensywnej terapii. Ich zalety najbardziej doceniają lekarze. Dziewiętnastocalowe monitory pozwalają na odczytywanie parametrów ze znacznej odległości. Personel szybciej może zauważyć zmiany wyników pacjenta.
Zarówno jeśli chodzi o, o wykres E K G, wykres jego oddechu, prawda, monitorujemy prężność tlenu tych pacjentów, możemy również na jednym z tych kardiomonitorów monitorować krwawe ciśnienie tętnicze, także to jest zasadnicza różnica w porównaniu z tym, co było.
Urządzenia są łatwe w obsłudze. Dodatkowo mają kilkudniową pamięć, więc lekarz może porównywać w każdej chwili wyniki pacjenta bez sięgania do dokumentacji. To szczególnie ważne na intensywnej terapii.
Faktycznie są to pacjenci z, no, w stanach zagrożenia życia najczęściej, w związku z tym monitorowanie tych podstawowych funkcji życiowych, które wymieniłem przed chwilą, ma zupełnie kardynalne znaczenie. Także przekłada się jakość tego sprzętu ewidentnie na bezpieczeństwo naszych pacjentów.
Kardiomonitory kosztowały prawie sto tysięcy złotych. Szpital nie kupiłby ich z własnych pieniędzy. Całą kwotę zebrało Stowarzyszenie Przyjaciół Szpitala imienia kardynała Stefana Wyszyńskiego w Sieradzu.
Ja tego sprzętu drobnego nawet nie jestem w stanie wymienić, bo, bo nie ukrywam, że w wielu sytuacjach już kierownicy komórek organizacyjnych oddziałów są przyzwyczajeni, że, że z tym mniej kosztowym sprzętem, który, który, którego brak jest odczuwalny, zwracają się bezpośrednio do stowarzyszenia i, i ja mam przyjemność tylko odbierać darowiznę.
Stowarzyszenie zaledwie dwa tygodnie temu przekazało do świeżo wyremontowanej poradni kardiologicznej aparat do U S G serca. Włodzimierz Joachimiak od dwunastu lat pomaga szpitalowi w zakupach sprzętu diagnostycznego.
Wydawało mi się, że jest taka potrzeba szpitala. Ja jestem w tej chwili emerytem, nie mam co robić, nie mam zajęcia, dlatego założyłem takie stowarzyszenie.
Pan Włodzimierz już szuka sponsorów na zakup nowej karetki. Potrzeba na to dwieście trzydzieści tysięcy złotych.
Sposoby muszą być, bo jest bardzo trudno. My mamy teren bardzo biedny i te pieniądze, które są pozyskiwane w dużej kwocie, to już są pozyskiwane poza województwem łódzkim.
Włodzimierz Joachimiak nie zdradza, jakimi argumentami przekona potencjalnych sponsorów. Najważniejszy jest skutek, czyli nowy sprzęt potrzebny pacjentom sieradzkiego szpitala.